Zbliżamy się już do Wigilii i zapewne w każdym kościele zobaczymy niedługo żłobek. Und wer ist alles in jeder Krippe? Czyli kogo możemy zobaczyć, kto jest w każdym żłóbku? Zu den typischen Krippenfiguren, die in jeder Weihnachtskrippe zu sehen sind, gehören das Jesuskind, die Mutter Maria, der Vater Josef. Außerdem sind auch ein Ochse und ein Esel und andere Tiere. Czyli do takich figur typowych postaci znajdujących się w świątecznym żłobku należą dziecko Jezus, Maria, Józef, a także różne zwierzęta jak ein Ochse, czyli wół, oraz ein Esel, czyli osioł. Do zobaczenia.